Uff. E, Sania, znaczy, znaczy Sasza. E, musimy dzisiaj wstać, bo ten generał mówił, że będzie czekał na nas na zewnątrz.
No.
Musimy iść na misję snajperską.
Dobrze.
Tylko, chłopie, jesteś na pewno...
Zabijać Niemców!
Chłopie, na, pe... na pewno jesteś ciepło ubrany? Chłopie, ja się lepiej uleczę.
O, sorry, sorry. A,
Na... Jesteś ciepło ubrany na pewno?
tak, tak.
Dobra, to idziemy. Czekaj. Ty! To są Niemcy!
Gdzie?
W bunkrze, szybko do okopu! Jezus Maria!
Lecę, lecę, lecę.
Szybko do okopu.
Jestem, jestem, no.
Czy ja ich, ja ich tam... Jest tam Han. Ty, dobra, dobra. Jeden chyba zdjęty. Tak, dru drugi zdjęty. Kolejny Hans. Dobra, muszę przeładować broń. Ja, ja, ja podejdę troszeczkę bliżej. Zobaczę, czy będą mnie w ogóle widzieć. Dobra, podejdę.
Zabiłem.
Tu jest jeden. Uwaga.
Zabiłem go. Nie, nie, nie.
Zabiłem kolejnego. Strzelam. Zabiłem. Żyjesz?
Żyję, żyję.
Spoko, to użyj morfiny, masz ją.
Mam H P, spokojnie.
Spoko, idziemy szybko, szybko. Ja mam jeszcze ten, pakę, pakę. Możemy podłożyć i wysadzić ich bunkier. Dobra. Uwaga, podkładam dwie. Odsuń się lepiej. Wysadziłem. Uwaga. Są tu? Jesteś! Dobra, gratulacje!
Zabiłem. Nice!
Ej! Ra ile morfiny, chłopie, oni tu mieli? Czej.
Czekaj, czekaj, sprawdzę, sprawdzę. Kurde, jakieś mięso mam.
Ja wezmę troszeczkę, dobra?
Zjem go. O kurde, ale morfina.
Troszeczkę. Dobra, to ja ci zostawiam tyle. Tutaj mamy co?
Okej, wezmę, wezmę sobie później.
Nic. Gewr. Mogę wziąć gewr?
Czekaj.
Gewr jest moją ulubioną bronią.
Okej.
Lugera se też wezmę. Lugera masz jeszcze w tam... Czekaj, sprawdzę.
Tak.
Wziąłeś? Tu masz jeszcze jednego. Dobra. Ej, Luger.
Nice.
Luger jest niemiecki. O Boże, chłopie.
To było dobre. Dobra misja.
No, trzy minuty. <laughs> Trzy minuty. Ej, dobra, chłopie. To było dobre. Ej! Ty! Co ty mi robisz? Nie.